Uważa pan, że obowiązkowe szkolenia wojskowe to dobry pomysł?
Myślę, że w obecnej chwili tak.
Nie, ja na pewno nie chciałbym iść.
Szczerze nie wiem, naprawdę.
A czy sam dobrowolnie zapisałbyś się na takie szkolenie?
Raczej nie.
Myślę, że tak, o ile nie będą za bardzo angażujące i będą dotyczyły jakby takich kwestii, które można też wykorzystać w trakcie pokoju.
Jestem zwolennikiem takiej gotowości. Wydaje mi się, że lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć, co się dzieje w takiej sytuacji.
Uważam, że tak, ponieważ jesteśmy w sytuacji potencjalnej wojny.
Dla wszystkich szkolenia obowiązkowe oczywiście. Wreszcie mówi się o poważnych sprawach, także wśród młodych ludzi i emerytów.
No niezbyt, no bo jakby nie każdy chce się kształcić akurat w kierunku wojskowym, a po drugie nie każdy ma do tego predyspozycję, więc niezbyt jest sens każdego w tym szkolić.
A w sytuacji zagrożenia, mimo wszystko, poszedłbyś na takie szkolenie czy nie?
No ja tak, no ale przymuszanie do czegoś kogokolwiek nie ma sensu.